Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i dzisiaj opowiem wam o tym, co czeka nas w sobotę, dosłownie w sobotę, więc zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwonem, bo to będzie jeden z większych znowu update'ów TTD. I słuchajcie, kwestia jest taka, że w sobotę wychodzi też ta nowa gierka właśnie ala TTD, więc na pewno przetestujemy, ale słuchajcie, jakby jeżeli chodzi o samo to, dlaczego mówię, że ta sobota, widzowie, zobaczcie, wystarczy wbić do shopu, normalnie wbijamy sobie do sklepiku, jak sobie dacie Exclusive Units, to macie tutaj 2 dni, 4 godziny, 4 minuty, no ileś sekund, tak? No generalnie jest odliczanie na tych dwóch postaciach ekskluzywnych, co oznacza, że jak najbardziej będzie update'cik, no żeby weszły tutaj nowe postacie, to te dwie zostaną wycofane, także Sword Large Cameraman, no nie będzie już dostępny, nie jest on aż tak OP, ale no warto go mieć, to na pewno, ale jeszcze bardziej warto mieć Saber Mutant Toilet, widzowie, on jest mega tani, 200 robuxów, nawet lepiej go kupić za gemy, no ale po prostu warto go mieć, więc tutaj ta owka jest bardzo dobra, no i ona zniknie. Dlaczego zniknie? Bo będzie nowy update, widzowie, i mamy kilka lików, o których wam powiem, prócz tego nabiję troszkę punktów dla klanu, więc widzowie, jak chcecie wbić do klanu, to pamiętajcie, że macie Discorda w opisie, wbijacie przez linka na żabki Mereza i macie tam tikety, tam możecie się zgłosić, tylko że szukamy bardzo aktywnych ludzi, którzy codziennie wbijają punkty. Także codziennie chociaż jeden meczyk trzeba zagrać. Kto nie zagra, jest od razu szybciutko usuwany z klanu, więc po prostu jak jesteście mega tryhardami, nie wiem, bo po prostu dużo wbijacie, na przykład 100 punktów dziennie, 200, no to po prostu nie trzeba, można nawet 50, ale dziennie, codziennie, no to wtedy napiszcie na tikecie, napiszcie, jak sprawa wygląda, coś tam opiszcie się szybko, no i na pewno was Ola, czyli moja dziewczyna, zaprosi, bo generalnie no jakby ona tutaj, wiecie, zarządza tym klanem, no i myślę, że jak najbardziej, jak ktoś będzie taki aktywny, mega, mega chętny do grania, to będzie super. I czym, widzowie, ja w ogóle dzisiaj gram? Słuchajcie, Influencer Cameramanem, gram też Alpha Speakermanem, gram Mafia Toiletem, DJ Toiletem i Strider Toiletem, czyli wszystkie postacie, bo mamy Mythica, Legendary, mamy Rare, mamy też Epica i Legendary, no tutaj farma, nie? Legendarna, ale chodzi o to, że chcę przetestować, słuchajcie, postacie, którymi w ogóle nie grałem. Nie wiem, ile można tej farby tutaj wrzucić. Okej, 5? Co wy gadacie? No myślałem już, że 6, nie? W każdym razie ta farma daje bardzo dużo od samego początku, to jest mega OP. I teraz tak, jeżeli chodzi o widzowie, co postawię pierwsze, to raczej DJ Toileta. Postawmy go tutaj, dobra. I on tutaj może atakować? No może, no atakuje, dobra. Więc tak, mamy DJ Toileta, będziemy testowali te wszystkie postacie, a ja wam opowiem o liczkach, widzowie. Na początku może przejdźmy do Drillmana, czyli mamy pokazanego takiego podstawowego Drillmana, wiadomo, będzie generalnie event z wiertłami, czyli z wiertłomenami, dosłownie. Będzie evencik, widzowie, skupiony tylko właśnie na Drillmanach. Prócz tego będą też inne rzeczy, ale o tym za chwilkę. W każdym razie będziemy mieli świat właśnie z Drillmanami, tak jak było to przy Clockmanach, i będzie taka postać Drillman, no tylko to mamy pokazane, co jest dość biedne, ale będą jeszcze liczki przed sobotą, więc słuchajcie, naprawdę zanosi się gruby evencik jak Clockman Event, no i wiadomo, no i będziemy mieli co robić, prosta sprawa, ja się mega jaram, bo no to jednak jest, widzowie, to jest pewne, Że jak będzie coś a la Clockman Event, to będzie naprawdę dużo do roboty, a to lubimy, nie? Bo jakby tutaj na pewno tego brakuje, że tej roboty ostatnio w tej grze jest troszkę mniej, chociaż całkiem dużo dodali, nie? Na przykład te klany, no to na pewno fajnie jest rozwijać, na pewno jest fajnie razem grać, dlatego gramy, dlatego ogarniamy tutaj. Dodajmy też Alpha Speakermana, zobaczmy, jak on bije, patrzcie, jaki potężny. Ma jeszcze 5 stunów, w sensie może odbić 5 stunów, fajna sprawa, maksymalnie sekunda, ten ma 1,5 sekundy cooldownu, ten 0,2, DJ Toilet jest fajny i Strider Toilet jest mocny, to jest Mythic Splash, który ma 0,25 i 72,5 tysiąca, to będzie naprawdę mocne. I słuchajcie, na początku to chyba poulepszamy tych tutaj influencerów i zobaczymy, jak nam to wjedzie, nie? Jakby influencer, no, jest słabszy od Santy, ale za to jest bardzo szybki, bardzo na początku mega boostuje tą kaskę i szybko idzie ją zdobyć. A jeżeli chodzi, widzowie, o dalsze liczki, no to słuchajcie, ten Drillman zwiastuje Drillman Event, będzie Ultimate, będzie dużo postaci, tak jak to było z Clockmanami i słuchajcie, na pewno eventu nie pożałujemy, bo to będzie coś naprawdę takiego, wiecie, mocno dopracowanego. Ja w to wierzę jak najbardziej, więc zobaczymy, jak to będzie później wyglądało. A jeżeli chodzi o dalsze liczki, widzowie, no to mamy coś takiego jak Astro Large TV Man. I to jest chyba taki ala Upgraded Titan Cinema, czy tam Upgraded Titan TV Man, no różnie ludzie to nazywają. No w tej grze jest Upgraded Titan Cinema Man, czyli dawny nasz Godly, który kiedyś był takim no najlepszym Godly i było, wiecie, takie wow, co to za ziomek, nie? Więc tutaj on był kiedyś taki potężny, a teraz ma być jakiś Astro Large TV Man, który no będzie, nie wiem, czy będzie Godly na pewno, bo tego nie skumałem do końca, ale słuchajcie, na pewno będzie, słuchajcie, dodany taki Astro Large TV Man. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał w gierce. No mają go dodać dlatego, że to jest po prostu nowy epizod. Ja tych epizodów nie oglądam, dlatego też nie wiem dokładnie, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o postać. Czy ona będzie godly, czy to będzie jakiś, nie wiem, po prostu legenda. No, zobaczymy. W każdym razie, widzowie, Alpha Speakerman ulepszony, normalnie tutaj potężne pięści, patrzcie, pięści węża potężnego. Dodajmy influencerowi kolejny poziom. DJ Toilet to by się przydał, wiecie co? By się przydał nawet tutaj. I tutaj już z początku by to lepiej wyglądało, nie? Bo by więcej robił po prostu. Tylko tak, tego jetpacka to Alpha Speakerman nam wykeruje gierkę, dobra. Więc tak, taki Astro Large TV Man. Ja myślę, że to będzie albo Mythic, albo Godly, więc tutaj no, będziemy mieli coś grubego. Ale ten DJ Toilet wstaje w ogóle, co jest? Ja jakby, dlaczego, widzowie, gram tymi postaciami? Tak jak mówiłem, ja ich w ogóle nie testowałem, nie wiem, jak one działają, dlatego to jest dla mnie taki, wiecie, teraz szok, co tu się dzieje. Dajmy też tego Stridera, zobaczmy, co on w ogóle robi. Nie wiem, totalnie nie wiem, czego się spodziewać. Oczywiście influencerów robimy, ale wiecie, no chcę tutaj sobie porobić też te postacie, żeby zobaczyć, co one w ogóle potrafią. Dodajmy mu kolejny poziom, dobra. Ma dwa stuny, no i się dwa odbicia stunów. Mamy też taki promień jak Green Laser kamerka, czyli co, on też slowuje? Chyba tak, patrzcie, normalnie slowuje. Ten Strider Toilet potrafi zeslowować leciutko Skibidi Toilet, bo widać, że taki mały slow wjeżdża, nie?
Jakby widać tutaj totalnie ten promień od Green Laserka. Green Laser Cameraman ma dokładnie taki promień i to mi się właśnie kojarzy z takim slowowaniem i faktycznie jak on bije, to widać, że no, bije takim slowkiem małym, nie? Więc to fajnie tutaj wygląda. Idąc dalej, widzowie, mamy kolejny liczek oczywiście. Jest to nowy crate. Będzie nowy crate. Crate ten będzie tutaj z drukarkami. Będzie drukarka normalnie, widzowie. Jak mieliśmy kiedyś fanmenów, tak wiecie, na wakacje, było gorąco, byli fanmeni, teraz będzie drukowanko. Będą drukarki przeróżne i generalnie to jest taka dodatkowa rzecz, dodatkowy crate, bo będzie około 13-14 postaci związanych z Drillman Eventem i tylko na tej mapie z Drillmanami, na tym Drillman Evencie będzie można używać właśnie tych Drillmanów, także to będzie naprawdę, moim zdaniem, fajnie zrobione. Zobaczymy dokładnie, jak to jeszcze ogarną, ale z tego, co zapowiada Telanthric, to naprawdę, no spoko to powinno być, nie? Mam nadzieję, że to będzie spoko wyglądało. Jeżeli chodzi, widzowie, o crate'a, to mamy takiego na przykład Printermana, to jest taki pierwszy ziomeczek, wiadomo, podstawowa drukara, taka, co wam czasem drukuje, czasem nie, nie? Więc tutaj taka po prostu drukareczka, nie wiem, co będzie robił dokładnie, pewnie to będzie taki na zasadzie bicia po prostu, nie? Uderzania pięści, będą dzikie pięści i tyle, raczej nic takiego specjalnego, no bo ziomeczek jest po prostu drukarką. Drugą drukarką będzie Dark Printerman i oni, co ciekawe, drukują pieniądze, nie? Tak to wygląda, bo mają w sobie tutaj hajsik i po prostu, no, drukują go, więc tak to zostało tutaj zrobione. Więc będziecie mogli drukować pieniądze i prócz tego zauważyłem, że na screenie, na którym oczywiście na filmie Telanthrica było na screenie widać jakiegoś potężnego po prawej, jak widzicie, Titana. I to na pewno będzie Titan, nie wiem jaki, czy to będzie, no, będzie to na pewno drukarka, tak? Ale co on będzie robił, nie wiemy. Po prostu widziałem kawałek tego ziomka, dlatego wam o tym mówię, że faktycznie było tam widać takiego Titana drukarkę. No bo na pewno będzie zwykła drukarka, ta czarna drukarka. Nie wiem, co będą robili, zobaczymy. Pewnie jakieś AOE, jakiś tam słabszy, jeszcze może jakiś jeden i na końcu na pewno jakiś Titan, więc zobaczymy, jak to im wyjdzie, co zamierzają zrobić. DJ Toilet już okej, już ogarnięty. No taki, mimo, wiecie, no to jest legenda, nie? Więc mimo legendy te AOE, ta obszarówka, spoko. Ja myślę, że całkiem spoko bije. Zobaczymy, jak będzie z tym Striderem, bo to jest jednak, widzowie, najciekawsza sprawa. To jest mityk ze splashem, więc tutaj na pewno chcemy zobaczyć, jak on tam będzie bił, jak on będzie sobie radził. 14 tysięcy za ulepszenie, na pewno to zrobimy. I słuchajcie, jeżeli chodzi o liki, to tak wam skróciłem na szybciutko, co tutaj będzie. Prócz tego, oczywiście update do klanów i dlatego zapraszam was do mojego klanu, znaczy do mojego klanu, do mojej dziewczyny klanu, do Żabek Mereza i słuchajcie, tam będziemy ogarniali topkę, bo chcielibyśmy właśnie takich aktywnych graczy poszukać i żebyście się zgłosili na ticketach na Discordzie, że naprawdę no, musicie często grać, codziennie, codziennie grać i codziennie wbijać właśnie coiny dla klanu, żeby mógł dodać więcej osób, bo aktualnie mamy limit 25, fajnie by było to poulepszać. Ja jestem troszkę do tyłu, bo no spóźniony, po update'cie robiłem te klany, nie? Troszeczkę do tyłu jestem, nawet bardzo do tyłu. I co teraz robi ten Strider? On już chyba nie slowuje. W ogóle DJ Toilet też slowuje, patrzcie, on też ma ten zielony promień, czyli to jest dosłownie taki green laser kamerka, który sobie tutaj slowuje. Bardzo fajnie to wygląda, no w sensie na pewno jest spoko, nie? Że mamy u DJ Toileta jakiejś legendy, tak o po prostu slowowanie. Ciekawa sprawa. No i tak, mają być, widzowie, questy klanowe, mają być troszkę lepsze te bonusy. No wiadomo, mamy bonus do Endless Expa, mamy do coinów, mamy do limitu osób w klanie. Pewnie też coś nowego się pojawi. I zwłaszcza te klanowe questy i Clan Warsy, czyli wojny klanów. Nie wiem, czy to będzie fajne, bo patrząc na Pet Simulatorka, no to tylko te top 10 klanów, znaczy top 10, tam jest top 100, nie? Ale te top 10 ma najlepsze nagrody i to zawsze były te same klany, że wiecie, jednak jak już ktoś opanował grę, to dosłownie te najlepsze, najlepsze klany tylko zdobywały najlepsze nagrody i tak co każdy, wiecie, co każdą wojnę nową, wojnę klanów, więc to wtedy jest takie, no średnie, nie? No kto lubi brać udział w czymś, gdzie zawsze się przegra, nie? No tak to wygląda niestety w Pet Simulatorze. Zobaczymy, jak to będzie, jeżeli chodzi o TTD, nie? No mam nadzieję, że to troszkę lepiej będzie rozwiązane, że każdy będzie mógł jakoś fajnie tutaj cegiełkę od siebie dołożyć, że te questy nie będą jakieś trudne, że te wojny będzie można tak, wiecie, ogarnąć, że naprawdę każdy będzie mógł się skupić nad tym i będzie można sobie, no tak fajnie porywalizować, nie? Żeby nie było, że ktoś wykupi na przykład za Robuxy jakieś crate'y, które będą się zaliczały do właśnie tej wojny klanów, do jakiegoś questa i ktoś powykupuje i ci jakby klan, który wyda najwięcej Robuxów, będzie miał, nie wiem, nagrodę za top 10, albo tam top 100 pewnie będzie, no ale za top 10 są najlepsze nagrody, żeby to było, wiecie, tak czysto w grze, no ale jak będzie, to wiecie, to ja sobie mogę gadać, to tego nie wiemy tak naprawdę, ale jakieś tutaj wojny klanów się też szykują, także na pewno będzie ciekawie, na pewno będzie ciekawie, zobaczymy, co tam wymyślą. W ogóle na maksymalnym poziomie Strider Toilet nie ma 0,25, tylko ma 1 cooldown, czyli jakby co sekundę. No faktycznie, jakbyśmy mieli 72,5 tysiąca obrażeń co 0,25, to by był naprawdę przepotężny. To byłby potężniejszy nawet od niejednego, znaczy chyba od wszystkich ultimate'ów potężniejszy tak naprawdę. Nie wiem, czy nie od każdej postaci w tej grze. Tak to by wyglądało, bo byśmy mieli 4 takie ataki po 72,5 tysiąca, więc to naprawdę byłoby mega dużo. Ja sobie tutaj jeszcze dorzucę, widzowie, Alpha Speakermana, bo czemu nie? Mocne pięści, wiecie, potężne tutaj nawalają, to sobie dodajmy ziomka. 16 tysięcy bije, nie jest źle. Ja naprawdę nie narzekam. Fajnie to wygląda, mamy mały, mały zasięg, ale wiecie, malutki zasięg nic tutaj nie znaczy. Możemy na spokojnie sobie ogarniać te skibidi. Dodamy sobie, widzowie, coiny dla klanu, także ja sobie tutaj wbiję te coiniki już na tym odcinku, wiadomo. I coś około, znaczy, no mamy ten bonus większy, więc na pewno więcej niż 50 klan coinów dodaję do klanu, więc mam nadzieję, że to się uda ładnie tutaj ogarnąć. Ja też sam pogram, pewnie tutaj, wiecie, no po prostu będziemy wbijali tych coinów, ile się da. I to też jest taka informacja, kto jest, widzowie, w klanie Żabek Mereza na Discordzie, z Discorda macie nazwę.
Możecie się zgłosić w ticketach, jak mówiłem. To oczywiście wbija te coiny, żeby każdy był aktywny codziennie, bo kto nie będzie aktywny, po prostu zostanie wyrzucony z klanu, a tego byście no nie chcieli, myślę, bo całkiem fajnie będzie grać już, wiecie, te Clan Warsy, jakieś questy, dodatkowo te bonusy będziemy zwiększali, to naprawdę nawet jak gracie Endlessa, to szybciej wbijecie wszystkie rangi na Endlessie u nas w klanie, także zapraszam. Skibidi Sigma Gamer, dobra, ciekawa sprawa. Powiem wam, że tak, dobra, zróbmy tą mapkę, zobaczmy, ile tam dostaniemy. Chyba za tą mapę się dostaje 50 clan coinów. A sponsorem odcineczka jest już długo funkcjonująca strona BloxBoom, na której możesz kupić przedmiot lub jednostkę w grze, która cię interesuje. Jest tutaj Toilet Tower Defense, Adopt Me, Pet Simulator oraz wiele więcej. Jedyne, co wystarczy zrobić, to zalogować się na stronce, wybrać przedmiot, który cię interesuje, dodać go do koszyka i zapłacić. Pamiętaj, by wpisać kod MEREZ, aby otrzymać aż 10% zniżki na wszystkie zakupy. Opcji jest wiele, bo można płacić PayPalem, kartą oraz Blikiem. Blik dostępny jest w wyborze TazaPay. Każde zamówienie dostarcza bot, więc po opłaceniu zamówienia wystarczy dodać go do znajomych i dołączyć do niego, by mógł wysłać trade'a z przedmiotem, który kupiliście i gotowe. Jeśli coś pójdzie nie tak, pamiętajcie, że jest support 24/7 na stronce i na pewno wam pomogą, gwarancja przedmiotu albo zwrot pieniędzy. Dobra widzowie, zbliżamy się do końca i powiem wam, że totalnie przez to gadanko zapomniałem o ziomku, którego w ogóle nie przetestowaliśmy. Jest to rare postać Mafia Toilet. Patrzcie, on tutaj bije bardzo wolno, tak uderza po prostu tą swoją fedorką, tym kapeluszem, tą głową, więc zobaczmy na wyższym poziomie, co robi. Okej, tylko dwa poziomy ma. Mafia Toilet, 13,5 tysiąca, 30 range'a i 1,5 sekundy cooldownu. No nie jest jakiś potężny, było to oczywiste, ale musimy przetestować, widzowie, bo obiecałem, że wszystko przetestuję, a totalnie o chłopie zapomniałem. Dodałem więcej DJ Toiletów, dodajmy jeszcze Alpha Speakermana. No zróbmy sobie całą ekipę z postaci, którymi nigdy, nigdy nie grałem i właśnie ogarnijmy im, wiecie, takie max poziomy, nie? Dajmy tutaj jeszcze mafię, no i tyle. I tak naprawdę mamy zrobiony pełen, widzowie, pełną drużynę. Pełen składzik mamy. W tym momencie rozwalamy bossa, zobaczymy, jak szybko go w ogóle rozwalimy. Giant Smooth Toilet, dawaj go, pyk, pyk, na łeb go, normalnie. Nawalaj, nawalaj potężnie, panie Alpha Speakerman. I leci nasz Pencil Mech. Zobaczmy, jak szybko go dojedziemy, uwaga. Właśnie to jest ciekawe, bo jeżeli chodzi o Pencil Mecha, no to ten bossik jest naprawdę duży. Naprawdę, jeżeli chodzi o tego bossa, to jest całkiem dużo HP, bo mamy 60 chyba 8,5 miliona. Chyba że ja źle to czytam, ale wydaje mi się, że tu mamy 68,5. Chociaż czekajcie, to nie jest 6 milionów przypadkiem? No prawie 7 milionów tak naprawdę, więc tutaj, no jak tak patrzę na to, widzowie, nie mogę tego przeczytać. 1010, 100 milion, dobra, czyli raczej 7 milionów niecałe. Okej, no to <laughs> przesadziłem troszeczkę. Nawet nie troszeczkę, a nawet bardzo. Patrzcie, myślałem, że 68 milionów, ale nie, on ma prawie 7 milionów, czyli nie jest to tak dużo. Przenosimy, widzowie, postacie, no bo tutaj będziemy mieli mały problem. Dobra, więc tak, tego Alpha Speakermana trzeba jednego dać tutaj. Dodajmy może jeszcze DJ Toileta, bo będzie no troszkę lepiej to działało. I no Alpha Speaker, już nie mam pieniędzy nawet, widzowie, ukróciło się nam. Normalnie skurczyły nam się tutaj postacie, skurczył nam się nasz skład. Mam nadzieję, że damy radę na tego Pencil Mecha, bo chciałem tak wygrać, wiecie, żeby fajnie było. A tutaj no tak naprawdę w tym momencie wcale nie jest tak łatwo. Patrzcie, chłop ma jeszcze 2 miliony HP i idzie tam pędzi normalnie, zasuwa jak nie wiem, dawać, bić go, bić go, nawalać go, ziomeczki. Ja nie mogę, widzowie, dobra, troszkę się zestresowałem, ale myślę, że Że ten Strider Toilet da radę. Jak on te rakietki dorzuci, patrzcie, jeszcze Alpha Speakerman, dobra, klepa Minecraft normalnie, patrzcie, potężnie. No i mamy to. Mamy klan Expa, klan Coiny, no i siłę klanu. Także widzowie, jak widzicie, nabijajcie, pamiętajcie, kto jest w naszym klanie. Na Discordzie wszystko macie, w ważne info macie nazwę i wbijacie w tikety. Jak jesteście naprawdę takimi graczami, wiecie, że ciągle gracie, pamiętajcie o tym, bo jak gracie mało, no to niestety, ale widzowie, zostaniecie wyrzuceni. To nawet nie ma sensu wbijać do naszego klanu. Także zapraszam najbardziej aktywnych. Dzięki widzowie za obejrzenie, hypujemy się na sobotę potężny update. No i mam nadzieję, że będzie fajnie. Także no, myślę, że spoko, myślę, że wszystko przekazałem, co wiem, więc do następnego odcineczka, widzowie, i siemano.